Witajcie, dzisiaj trochę o aniołach. Najpierw przyjrzyjmy się temu, co święty Augustyn mówił o aniołach. Anioł oznacza funkcję, nie naturę. Pytasz, jak się nazywa natura duch. Pytasz o funkcję anioł. Przez to, czym jest, jest duchem, a przez to, co wypełnia, aniołem. Anioły towarzyszą nam zawsze. Mamy swojego anioła stróża, który się o nas troszczy, który się za nas modli, który nam pomaga i ochrania nas przed niebezpieczeństwami. Taka jest ich główna rola. Anioły też wysławiają Boga, towarzyszą Mu. I katechizm Kościoła katolickiego mówi, że życie ludzkie od dzieciństwa aż do zgonu otoczone jest opieką i wstawiennictwem aniołów. Każdy wierny ma u swego boku anioła jako opiekuna i stróża, by prowadzić go do życia. Istnienie istot duchowych, niecielesnych, które Pismo Święte nazywa zazwyczaj aniołami, jest prawdą wiary. Świadectwo Pisma Świętego jest tak oczywiste, jak jednomyślność tradycji. Katechizm Kościoła Katolickiego trzysta dwadzieścia osiem. Jako stworzenia czysto duchowe aniołowie posiadają rozum i wolę. Są stworzeniami osobowymi i nieśmiertelnymi. Przewyższają doskonałością wszystkie stworzenia widzialne. Świadczy o tym blask ich chwały. Gdzie w Biblii możemy znaleźć coś o aniołach? Aniołowie należą do Chrystusa. Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale i wszyscy aniołowie z Nim. Aniołowie należą do Niego, ponieważ zostali przez Niego stworzeni i dla Niego. Bo w Nim zostało wszystko stworzone, i to, co w niebiosach, i to, co na ziemi, były widzialne i niewidzialne, czy trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. Z pierwszego listu do Kolosan. Czyż nie są oni wszyscy duchami przeznaczonymi do usług, posyłanymi na pomoc tym, którzy mają posiąść zbawienie? Z listu do Hebrajczyków, rozdział pierwszy, werset czternasty. Niech mu oddają pokłon wszyscy aniołowie. Hebrajczyków jeden sześć. Chwała Bogu. Łukasza dwa czternaście. Śpiew uwielbienia przy narodzeniu Chrystusa.
W Biblii możemy znaleźć informacje o aniołach. W taki spo- sam sposób całe życie Kościoła korzysta z tajemniczej i potężnej pomocy aniołów. Modlimy się do Archanioła Michała o ochronę przed złem. Aniołowie są obecni, są pośród nas. Możemy się do nich zwracać z prośbami. Czy to robimy? Czy wierzymy, że są aniołowie? Katechizm Kościoła Katolickiego mówi jasno. Jakie jest Twoje zdanie na ten temat?